Pamiętacie, jak ostatnio była stówka na sztandze i zrobiłem 42 razy, czyli dwa oczka bez zatrzymania? Bez zatrzymania to jest klucz, żeby nogi zaczęły rosnąć i minimum 20 razy, ale że my nie robimy 20, tylko robimy oczko. Tak więc postanowiłem dzisiaj zrobić oczko na 140. Czy się uda bez zatrzymania? Zobaczymy. Ale że jest to lekka seria, to potrzebuję tego, bo kontuzje nie są nam potrzebne. I od razu nauczymy się wiązać wiodełkę. Zobaczcie. Do góry, na dół. I zobaczcie, do góry i znowu na dół. Tu. I znowu tu. Ach, ale lekkie te taśmy. Ach. Jakbyście nie wiedzieli, co to za firma, taka lekka jest, to tu macie wszystko opisane. <laughs> E-Powerlifting 7% rabatu z kodem ALELEKKIE. I tak samo jedziemy, obwiązujemy kolan, rzepkę pod spodem, góra i dół. I znowu. O! I już nie puści. Ale żeby się udało wszystko pomyślnie, to wasze zdrowie oczywiście. Pani Szeryk sobie tutaj siedzi, a ja idę. Tylko zaciągnę jeszcze pas i grzeję. Trzymajcie kciuki.
Myślicie, że 30 razy wystarczy? Zobaczcie. Tętno spoczynkowe, nie wiem, jak to się dzieje. 30 razy zrobione na 140. Ale to nie jest czas na te wielkie ciężary. Do tego przyjdę. Ale teraz muszę odpocząć. Zobaczcie, jakie tętno spoczynkowe. I zaraz wrócę.